Xiaomi to dość zabawna firma. Na początku w tanich smartfonach broniła się przed umieszczaniem NFC w wersjach europejskich, po czym obecnie wrzuca informację o obecności tego modułu w samej nazwie. Mam na imię Bartek i trzymam bardzo mocno kciuki, żeby NFC nie był jedynym pozytywnym wyróżnikiem Poco X3, no właśnie NFC. Xiaomi raz do roku wrzuca smartfon, który ma zawstydzić całą konkurencję swoją ceną i oferowanymi możliwościami. 2 lata temu był pierwszy Pocophone F1, rok temu Mi 9T Pro, a w tym roku prawdopodobnie chodzi o właśnie Poco X3 NFC. Zobaczymy, czy na to zaszczytne grono Poco X3 NFC zasługuje.
Z Xiaomi mam taki problem, że wydają wiele smartfonów, które wizualnie są jak dwie krople wody, albo im niewiele do tego brakuje. X3 NFC jest jednak inny niż wszystkie konstrukcje w tej cenie, ale przyznajmy uczciwie, że łatki innowatora wzornictwa i tak producentowi za to przyznać nie mogę. Tył jest wykonany z poliwęglanu, czyli mamy do czynienia z plastikiem. Warstwowo nakładane powłoki powodują rozdzielenie kolorystyczne i w ten sposób napis Poco ładnie odznacza się w słońcu. Sekcja z aparatami otoczona jest kołem, ale same pstrykacze ułożone są w kształt Xa. Trochę nadaje to takiego gamingowego szyku. Warto tu dodać, że aparat znajdujący się w centrum tej wypustki nie jest aparatem głównym, a szerokokątnym, przez co fotografując coś na wprost, obiekt jest delikatnie przesunięty w prawą stronę. Dziwi mnie to, że pomimo obecności plastiku X3 NFC jest tak ciężki. 213 gramów przy takim wykonaniu to dosyć dziwne. Mamy co prawda aluminiową ramę, tutaj bym się kłócił, bo daje ona jednak wrażenie plastikowości. Marginesy wokół ekranu są lepsze niż w tej cenie można oczekiwać. Kamerka do selfie otoczona jest przez ekran i widać delikatne przebarwienia wokół niej, gdy przede wszystkim wyświetlany jest kolor biały. Ekran przykrywa szkło Gorilla Glass 5. Mamy tu certyfikat IP53.
Przypominam, że ten certyfikat nie mówi o tym, że jest to urządzenie wodoszczelne, a jedynie o tym, że nie umrze ono od nadmiaru kurzu albo jeżeli zachlapiemy go na przykład kawą. Także miejcie to na uwadze.
Muszę tu wspomnieć o specjalnym systemie wibracji, o którym często się nie mówi w przypadku tego modelu. 150 różnych wibracji oferuje ten silniczek. Co ważne, mruczy on bardziej jak najedzony kot niż nierozgrzany silnik starego Ursusa, a ten drugi w smartfonach do tysiaka jest niezwykle popularny. Wibracje w tym smartfonie są przyjemne, ale nie myślcie, że można je przyrównać do smartfona za 2 czy też 3000 zł.
W wielu aspektach, jeżeli chodzi o ekran X3 NFC, mogę porównać do Redmi Note 9 Pro, bo na papierze w wielu sprawach są one ze sobą zgodne.
Przekątne to 6,67 cala, a rozdzielczość Full HD+. Do tego te same proporcje, czyli 20:9. Bardzo podobne jasności maksymalne i odwzorowanie kolorów. Jedno, co mi się nie podoba w Poco, to czernie, które mam wrażenie, że są wyjątkowo mocno podświetlane. Szczególnie zauważyłem to przy wieczornym przeglądaniu treści. Kąty widzenia dla czerni są niestety kiepściutkie i ta barwa w przypadku X3 no nie ma zbyt łatwego życia. Nowością w tej cenie jest obecność odświeżenia 120 Hz. Kto choć raz korzystał z tego ekranu, ten wie, jakie to jest dobre i jak bardzo różne animacje lubią takie urządzenie. Wszystko jest o niebo płynniejsze.
Ma to jednak drugie dno, bo 120 Hz odświeżanie nie jest cały czas włączone i możemy z niego skorzystać w niektórych grach albo też w trakcie przewijania interfejsu, ale też nie zawsze. Fajnie, że Xiaomi pamiętało o diodzie powiadomień, ale za to nie mamy ekranu Always on Display.
Mimo że test Antutu jest na cenzurowanym Google'a, to postanowiłem sprawdzić, jak w tym teście poradzi sobie ośmiordzeniowy procesor Snapdragon 732G, który jest umieszczony w tym urządzeniu. X3 wyciągnął 280 tysięcy punktów, co pozwala go zestawić w rankingu w towarzystwie Redmi Note 9 Pro czy Realme 6 Pro. Poco kupicie w dwóch wariantach na naszym rynku. Jeden pochwalić się może 128 GB pamięci na pliki, a słabsza wersja 64. W obu opcjach jest 6 GB pamięci RAM. Włożymy do niego kartę SD, ale wtedy trzeba zrezygnować z Dual SIM. Nad pracą urządzenia pieczę sprawuje Android 10 z MIUI 12 i interfejsem Poco.
Jeżeli diabeł tkwi w szczegółach, to Mefistofelesów jest tu kilka.
Boli mnie kilka rzeczy. Niedopracowany tryb ciemny, który potrafi zrobić w interfejsie tak kuriozalne rzeczy, jak to, co teraz widzicie na ekranie. Na belce powiadomień potrafią na siebie nachodzić ikony aplikacji, co nie ma prawa zdarzyć się nawet w smartfonie za te pieniądze. Do tego ze sklepu Google Play nie pobierzecie Netflixa czy Player.pl, bo wskazywany jest komunikat o nieobsługiwanym urządzeniu. Trzeba kombinować z aplikacjami APK pobieranymi z internetu. Sama stabilność systemu jest dobra, jak dla takiego smartfona. Mamy fajny save na aplikację wyciągany dwukrotnym przesunięciem palca w spisie aplikacji. Możemy w ustawieniach wybrać, czy chcemy korzystać z nowego centrum powiadomień, czy jednak ze starego. Szkoda, że nie mamy super tapet, które pojawiły się dla MIUI 12. Zabezpieczenia smartfona zawierają się w dwóch elementach, czyli skanerze odcisków palców umieszczonym na prawej krawędzi i rozpoznawaniu twarzy w technologii 2D. Żadna z tych metod nie porywa szybkością, ale mogę powiedzieć, że pasują w sumie do tej półki cenowej.
Pierwszy raz mam tak, że na aplikacjach streamingowych jestem w stanie wyciągnąć ciekawszą barwę dźwięku niż na wbudowanej aplikacji przy pobranych do pamięci urządzeniach plikach muzycznych. Mowa oczywiście o dźwięku na słuchawkach podpinanych przez jacka 3,5 mm. Przyjemną przestrzenność wyciągnąłem z X3, ostre góry i szeroką scenę, natomiast nawet bawiąc się equalizerem nie byłem oczarowany dźwiękiem z aplikacji muzyki. Głośnik multimedialny jest przeciętnej jakości, a na maksymalnej głośności brzmi podobnie do piosenek słuchanych na autostradzie przy otwartym oknie. Dla niewymagających będzie ok. X3 ma NFC, to już ustaliliśmy. Osiąga też rewelacyjne prędkości na Wi-Fi jak na tę półkę cenową. Niestety z GPS-em tak słodko już nie jest, bo czasami gubi się, nie pokazuje dokładnie położenia. Rozmowy telefoniczne nie wyróżniają się in plus ani in minus. Xiaomi utrudniło trochę recenzenckie życie, zmieniając analitykę baterii ze statystyk od ostatniego ładowania do ostatniej doby. W ten sposób dokładnie nie podam wam pracy na ekranie, ale będzie to około 7 godzin pracy przy włączonym 120 Hz odświeżaniu, co możemy spokojnie przełożyć na nawet 2 dni pracy. Akumulator, którym tu dysponujemy, ma 5160 mAh i obsługuje szybkie ładowanie 33 W, co pozwala go naładować od zera w godzinę i około 10-15 minut. Co tam w zdjęciach piszczy? 4 aparaty, z czego główna matryca ma 64 megapiksele i jej rodowód sięga fabryki Sony. Szeroki kąt ma 13 megapikseli, a dwa pozostałe wypełniacze to 2-megapikselowe jednostki do makro i pomiaru głębi. Nie mamy tutaj zoomu optycznego, a jeżeli chcecie skorzystać z cyfrowego przybliżenia, to zdecydowanie polecam przełączyć się na tryb 64 megapiksele i przyciąć sobie wtedy zdjęcie i nie korzystać z domyślnego cyfrowego zoomu. Takie zdjęcia są przycinane z głównej matrycy, a potem sprowadzane znowu do rozdzielczości 16 megapikseli, także po prostu detali brakuje. Za dnia główna matryca radzi sobie bardzo dobrze, jest dobra dynamika, ale gdzieniegdzie wychodzą śmielej szumy, na co zwracam uwagę. Górna część zdjęcia potrafi być delikatnie rozmazana, także w sumie wychodzi, że im bardziej się przeglądam fotką, tym one gorzej wyglądają. Szeroki kąt tłumi barwy, trochę inaczej bawi się kontrastem, plus jest znacznie mniej szczegółowy. Oprócz tego, znowu powtórzę, normalna jakość w tej cenie. Prawda jest taka, że fotografowie tego smartfona używać pewnie nie będą, a do zadań typowo konsumencko-kowalskich to jest zupełnie wystarczająca jakość w tym segmencie. Mamy tryb nocny do fotek przy gorszym oświetleniu, ale działa on tylko dla głównego obiektywu. Automat ma czasami problem z doborem ostrości, ale w trybie nocnym jest to już wszystko dużo sprawniejsze. I dodajmy, Poco X3 NFC nie ma w zwyczaju mielić długo zdjęcia po jego wykonaniu, zamrażając tym samym system, co często bywa w innych Xiaomi. Algorytm jest kapkę leniwy, bo nie lubi otrzymać nieba. Tak czy inaczej jest dobrze i tego trybu da się normalnie używać.
Filmy nagrywamy maksymalnie w 4K, ale z dodatkową cyfrową stabilizacją do Full HD. Na 4K producent trochę przeszarżował z saturacją, ale jest bardzo szczegółowo i jakaś stabilizacja jest obecna. Włączona stabilizacja na Full HD bardzo miło zaskakuje. Na froncie czeka na nas aparat o rozdzielczości 20 megapikseli. Ma tendencję do podkręcenia kontrastu, ale cała reszta to więcej niż możemy sobie życzyć. Jest bardzo dobre wycięcie, świetne panowanie nad wygładzeniem twarzy i selfiaki mają prawo się podobać.
W tym teście starałem się znaleźć wszystkie możliwe mankamenty Poco X3 NFC, ale nie zapominajcie o tym, że jest to urządzenie, które oferuje faktycznie dużo więcej niż jakikolwiek inny smartfon w tym przedziale cenowym, także jeżeli macie ochotę go kupić i nie przeszkadzają Wam te małe wady, które znalazłem właśnie w tym urządzeniu, no to śmiało mogę Wam go polecić. Jestem ciekawy, czy jakikolwiek inny smartfon w tym przedziale cenowym uważacie za realną konkurencję dla Poco X3 NFC. Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami i będzie ciekawie w następnych tygodniach, więc tym bardziej Was do tego zachęcam. Cześć i do zobaczenia!